The Elder Scrolls Online. O tym, co było, o tym, co jest i zobaczymy, mamy nadzieję, to, co będzie i to, co będzie właśnie planowane i ogłaszane dzisiaj właśnie prosto z Las Vegas.
No ja jako weteran gamer to mogę opowiadać tę historię. Ja w zasadzie pierwszy raz miałem kontakt z areną i to są całe lata temu, to jest 90 któryś rok bodajże. Ja nawet wtedy grając to nie miałem zielonego pojęcia, że to jest Elder Scrolls. Zresztą wtedy marki nikt specjalnie nie kojarzył.
Ja zacząłem troszkę później, nie w momencie areny, tylko w Daggerfallu. To był, zdaje się, 96 rok, ale wtedy można powiedzieć, że ogrom świata w stosunku do mojego wieku trochę mnie przytłoczył i gra była zbyt dla mnie skomplikowana. Później jakoś to się stało, że Morrowinda ominąłem i zacząłem grać w Obliviona tak naprawdę bardziej.
Przy wszystkich tych częściach spędziłem mnóstwo cudownych chwil, ale jednak Morrowind dla mnie to naprawdę, słuchajcie, to zdefiniowało dla mnie, czym w ogóle są gry RPG i potem miałem kłopot nawet, bo Morrowind dał mi tyle wolności i jakby takie ogromne możliwości, że potem w innych grach, nie mogąc robić tego wszystkiego, a w Morrowindzie, słuchajcie, dało się robić prawie wszystko, a przynajmniej tak się wydawało w 2002 roku, to wszystkie inne gry były dla mnie meh.
U mnie to się zaczęło wszystko od Skyrima. Jakoś Morrowind, Oblivion mnie ominął, no jakoś tak po prostu wyszło. Natomiast w Skyrimie jakieś bite 400 godzin wbiłem. Na wiele sposobów zrobiłem tego Skyrima. Kilka postaci tam potworzyłem. Także tak, jeżeli chodzi o to, to u mnie zaczęło się to od Skyrim.
Bardzo, bardzo dużo czasu spędziłem w grach MMO. Oczywiście teraz bardzo dużo pokazuję też single playerów, ale dla mnie to MMO jest czymś takim najważniejszym, bo dla mnie liczą się światy, w którym ja mogę trochę swoją własną przygodę przeżywać, ten świat przeżywać na swój sposób, a MMO jest na tyle otwarte, że daje te możliwości. I takie było The Elder Scrolls. Ja praktycznie grałem od samego początku, kiedy była premiera, spędziłem tam ponad 100 godzin. Bawiłem się doskonale. Dzisiaj ja gram bardzo regularnie. To wiem, że przede mną jest jeszcze cała masa przygód. Ja nie widzę końca tych przygód i cieszę się nawet, że deweloperzy dodają ten content szybciej, niż ja jestem w stanie go pochłaniać.
Ja mam tak, że zazwyczaj jak siadam do jakiejś gry MMO, no to po pewnym czasie robię sobie przerwę. I w tym momencie pojawia się problem, bo część osób idzie do przodu, mają dużo większy progres i już ciężej się jest podłączyć, bo już jest taka bariera, bo no nie możesz z nimi grać. Natomiast właśnie ta aktualizacja Tamriel pozwoliła mi na to, że mogę sobie wpadać po prostu do tych grup znajomych. Jakby spada coś, co ja nazywam wysokim progiem wejścia, bo już nie musisz jakoś tam farmić i grindzić, żeby dogodzić znajomych i razem z nimi odkrywać po prostu nowy content, który także jest nowy dla nich.
Ja rzeczywiście preferuję grę z innymi ludźmi w jakiejś drużynie, szczególnie jeżeli tutaj mowa o dungeonach czy trialach, inaczej rajdach w ESO. Także w tym się przede wszystkim odnajduję. I bardzo dobrze się przy tym bawię. Znacznie więcej emocji jest tak naprawdę dla mnie przy rajdowaniu niż przy questach, ale to wiadomo, każdy ma własne preferencje. Ja tam Woli porobić sobie questy i odkryć fabułę, a drugi po prostu poprogresować jakiś trial.
Ladies and gentlemen, please welcome to the stage Pete Hines and Rich Lambert.
Thank you guys for coming and joining us. And of course, thanks everybody watching us online around the world. We're streaming on Twitch and Facebook, YouTube, Mixer, you name it, we're streaming on it.
We're going to Skyrim. It is a little different than the Skyrim that you knew and kind of grew up with in TES 5, but it's going to feel familiar.
So it's going to feel familiar to Skyrim fans. I assume we have some of those here. I mean, we've only released it like 47 times on 57 platforms, so at this point, if you haven't played it yet, I don't know what to tell you. We put it out as many times as possible.
All four updates are very heavily tied together to tell this narrative. That was something that we got a lot of feedback on last year with Elsweyr. They liked it. They wanted the story to be even more integrated, and so we did that. Each of the DLCs that we do are all very tied directly to the story. We're going west. It's the site of King Svargrim. He hasn't joined the Ebonheart Pact, so it's a very different story. It's a little bit more political. It is also this very almost supernatural, dark storyline where there are weird storms ravaging the countryside. There's werewolves and vampires and witches, and it's kind of up to you to figure out what's going on and how they all, or if they all, interconnect.
O!
I oni będą oczekiwali. Tak, kolekcjonerka.
Kolekcjonerka.
Wait until Greymoor comes out.
To koń jest, czy koza? Może baran?
You'll get the mount right away and can start riding around.
Ale jest, patrzcie, mamut.
No ja jeżdżę na lwie, więc come on.
Go to the website for all the details and info on everything.
Mieliśmy nadzieję, że to będzie ten hełm.
Gdzieś? Rok już zamawia.
Rok już zamawia właśnie, także weź
Piszę do żony, że konferencja się skończyła, niech szykuje kolację.
Tutaj ma wszystko się obracać wokół wampirów, nie? No to jeśli nasze postacie, powiedzmy, są wampirami, to jesteśmy w... Ciekawe, czy będziemy w stanie do nich jakby przystać.
W Rivenspire był ten motyw, że to, że jesteś wampirem, to w tym głównym questie fabularnym byłeś trochę miejscami inaczej odbierany, ale jakby tam było tak, że w zasadzie musiałeś działać trochę w pozytywnym sensie w kierunku tego, żeby wampiry mogły funkcjonować w tym terenie. Natomiast jestem pewny, że w Skyrimie to będzie dokładnie, że oni są głównymi przeciwnikami. I zresztą na konferencji mówili, że oni są źli i tylko i wyłącznie źli.
No to rzeczywiście przypomina motyw smoków.
Elsewhere były smoki naszym wrogiem. Natomiast tutaj wygląda na to, że to wampiry będą wrogami.
Dla mnie, ja jestem na ten rok, znaczy na Skyrim najbardziej nahypowany w porównaniu z poprzednimi dodatkami, bo no, tak się mówi, że najlepiej tak się słucha piosenek, które znamy od dawna. I powiem wam, że te sentymenty u mnie do Skyrima, one jakby bardzo mocno przeważają.
Można pośpiewać razem.
Do tego no każdy ma swoje jakieś predyspozycje co do historii i frakcji, które lubi. Dla mnie jakby ja nigdy nie grałem wampirem, ale jakby starałem się zawsze badać te różne historie i jeśli jest coś mocno skupione w temacie wampirów, to podejrzewam, że po pierwsze będzie to czas na pierwszą wampiryczną postać i będę to po prostu bardzo mocno, bardzo mocno eksplorował i no, jeśli mam patrzeć na poprzednie dodatki, no to ten zdecydowanie najbardziej mnie, no, na ten najbardziej wyczekuję.
Wyłapałem jeszcze na tym streamie, że pojawi się nowy 12-osobowy trial. Ja go na pewno sprawdzę. <laughs> Jestem ciekaw, jakie mechaniki się pojawią na bossach, bo zazwyczaj no ESO jednak słynie z tego, że niektóre mechaniki są bardzo trudne. Więc ciekaw jestem, jak bardzo będzie wymagający ten nowy trial, ten nowy raid.
Na pewno troszkę zmieni mój sposób grania w tę grę, tak mam nadzieję, ta profesja związana z antykami, bo na ten moment, zważywszy na to, co powiedzieli tam na live'ie, że to będzie porównywalne wielkością do patcha związanego z housingiem, więc jeżeli będzie to podobnej rangi wielkościowo, no to naprawdę czuję, że będzie to fajne, a gameplay mi odpowiada. W sensie chodzisz po świecie, szukasz jakichś skarbów, one jeszcze mają jakąś historię, te skarby, więc i opowiadają jakąś historię z czasów być może mitycznych. Do tego jeszcze jakaś, no oby dobra minigierka, szkoda, że jej nie pokazali w kształcie i kolory. No ja akurat lubię grać w te takie diamenciki na telefonie, więc powiedzmy, że może to we mnie, może mi to podejść, zobaczymy.
Także dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję, papa.
Remigiusz, ale nie, no jak jeszcze, nie, jaką nagrodę?
Dostanę jakąś nagrodę? <laughs> Myślałem, że sięgasz po dyplom.
Jaką nagrodę? Nie, nie, a tak, dyplom, mogę zaraz narysuję ci owieczkę, wiesz? Także dziękuję wam bardzo gorąco. No i widzimy się następnym razem, mam nadzieję, bo ten stream był pierwszym, ale chyba nie ostatnim. Zobaczymy. Dzięki i do zobaczenia.